Czołem kochani, szczęść wam Boże. Dlaczego Eucharystia to nie to samo, co zwyczajny chleb kupiony w piekarni? Chcecie o tym wiedzieć? W takim razie mała czołóweczka i ruszamy ze Słowem Bożym. W historii wychodzących do Ziemi Świętej z Egiptu Izraelitów jest też historia o mannie z nieba. Izraelici czuli się głodni na pustyni. Nawet narzekali, że nie ma nic do jedzenia. I prosili Mojżesza o pomoc. Wtedy to Bóg powiedział Mojżeszowi, żeby się nie martwił, bo ten ześle chleb z nieba. I tak się stało. Izraelici obudzili się pewnego dnia i zobaczyli, że wokół ich obozowiska jest coś dziwnego, takiego jak chleb i bardzo słodkiego, i zaczęli im wołać: Manchu, to znaczy co to jest? Jedli to i mieli chleb z nieba i mogli się najeść. I to był dla nich ogromny cud. Do dziś nazywamy to wydarzenie manną z nieba. Ciekawe i wzruszające, ale zapowiadające prawdziwy chleb z nieba na prawdziwe, wieczne życie. Dziś w Ewangelii słyszymy słowa, które zapisał nam święty Jan. Posłuchajcie. Rzekli ludzie do Jezusa: Ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano. Dał im do jedzenia chleb z nieba. Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam. Nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero Ojciec mój da wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu. Rzekli więc do niego: Panie, dawaj nam zawsze tego chleba. Odpowiedział im Jezus: Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Oto słowo Pańskie.
W dobrej piekarni możemy kupić chleby wszelkiego rodzaju. Żytnie, razowe, pszenne, takie, owakie z ziarnami, a nawet bezglutenowe. Takie rzeczy są możliwe. Ale powiedzmy sobie szczerze, nawet jakbyś chciał, żeby chleb ten był Panem Jezusem, to nie pójdziesz do piekarni i nie powiesz kilogram Pana Jezusa albo jego dwie bułki. Bo to nie będzie Pan Jezus. Ktoś by mógł pomyśleć więc, kiedy chleb staje się tym? Może potrzeba do tego takiego chleba, który jadł Pan Jezus? Z ojczyzny Pana Jezusa? Tam jedzono chleb, który do dziś jest wypiekany i nazywa się macą. Ma on w sumie inny kształt i może trochę inaczej się go robi, ale też nie pójdziesz w Izraelu i nie poprosisz chleba w sklepie i będzie to Pan Jezus. Bo to dalej nie jest ten chleb, który daje życie wieczne. To ktoś powie, a ja wiem, to muszą być opłatki. Najlepiej jak to będą opłatki. No dobrze, no a skąd weźmiesz te opłatki? Pójdziesz i może kupisz u jakiejś siostry zakonnej, która je wyrabia? Na kilogramy i powiesz, teraz mam Pana Jezusa? Nic z tych rzeczy. Ten Boży chleb, żeby się stał, choćby był przygotowany przez kogokolwiek, potrzebuje jeszcze ważnej rzeczy. Mocy Chrystusa wyciągniętych Jego dłoni. Wtedy Chrystus przez kapłana na mszy świętej sam zamienia chleb w swoje święte ciało, a wino w swoją krew. I dopiero ten zamieniony mocą Ducha Świętego przez Chrystusa chleb staje się tym, który nam daje szansę na życie wieczne, który jest chlebem z nieba. I nie dlatego, że kupiliśmy go od aniołków, ale dlatego, że jest w nim obecny Chrystus. Bo sam Chrystus to On sprawił. Okej. Mam nadzieję, że teraz już wszyscy wiemy i rozumiemy, że Eucharystia, Komunia Święta to przenajświętsze ciało Chrystusa, którym mamy się żywić, by mieć życie wieczne. To całkiem inna rzecz i inna sprawa od nawet najlepszej bułki czy rogala kupionego w sklepie. Mam nadzieję, że teraz mamy jedno wielkie KPW. Mam też do Was dziś wielkie i ważne pytanie.
Czy pamiętasz w czasie wakacji o przyjmowaniu Komunii Świętej w czasie niedzielnej mszy? Możesz mi o tym napisać, odnajdując 12 dla dzieci na YouTubie. Tymczasem do zobaczenia za tydzień. Szczęść Wam Boże!